Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o najczęstszych problemach z zapłonem w samochodach. Omówimy przyczyny tych problemów, a także przedstawimy możliwe rozwiązania. Zapłon to kluczowy element każdego silnika spalinowego. Jest odpowiedzialny za dostarczenie iskry do świec zapłonowych, co powoduje zapłon mieszanki paliwowo-powietrznej w cylindrach. Jeśli zapłon nie działa prawidłowo, silnik może mieć problemy z uruchomieniem, a nawet może w ogóle nie odpalić. W tym filmie przyjrzymy się najczęstszym przyczynom problemów z zapłonem, takim jak uszkodzone świece zapłonowe, wadliwe przewody zapłonowe, uszkodzona cewka zapłonowa, problemy z czujnikiem położenia wału korbowego, problemy z modułem sterującym silnika. Pokażemy również, jak zdiagnozować te problemy i jak je rozwiązać. Jeśli masz problemy z zapłonem w swoim samochodzie, ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Możliwe przyczyny: zapomniane światła lub inne urządzenia elektryczne włączone na postoju. Krótkie trasy, które nie pozwalają na pełne naładowanie akumulatora. Stary lub uszkodzony akumulator. Rozwiązania. Sprawdź, czy światła i inne urządzenia elektryczne są wyłączone. Jeśli to możliwe, przejęć się dłuższa trasa, aby akumulator mógł się naładować. Wymień akumulator na nowy, jeśli jest stary lub uszkodzony. Objawy: trudności z uruchomieniem silnika. Nierówną praca silnika. Zwiększone zużycie paliwa. Rozwiązania. Sprawdź stan świec zapłonowych. Wymień świece zapłonowe, jeśli są zużyte lub uszkodzone. Upewnij się, że świece zapłonowe są odpowiednie do Twojego samochodu. Możliwe przyczyny: uszkodzony przewód zapłonowy, uszkodzona cewka zapłonowa, uszkodzony rozdzielacz zapłonu. Rozwiązania. Sprawdź stan przewodów zapłonowych i wymień je, jeśli są uszkodzone. Sprawdź stan cewki zapłonowej i wymień ja, jeśli jest uszkodzona. Sprawdź stan rozdzielacza zapłonu i wymień go, jeśli jest uszkodzony. Możliwe przyczyny: zapchany filtr paliwa, uszkodzona pompa paliwa, uszkodzone wtryskiwacze paliwa. Rozwiązania. Wymień filtr paliwa. Sprawdź stan pompy paliwa i wymień ja, jeśli jest uszkodzona. Sprawdź stan wtryskiwaczy paliwa i wymień je, jeśli są uszkodzone. Możliwe przyczyny: uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, Uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu. Uszkodzony moduł sterujący silnika. Rozwiązania. Sprawdź stan czujnika położenia wału korbowego i wymień go, jeśli jest uszkodzony. Sprawdź stan czujnika położenia wałka rozrządu i wymień go, jeśli jest uszkodzony. Sprawdź stan modułu sterującego silnika i wymień go, jeśli jest uszkodzony. Możliwe przyczyny: zanieczyszczone paliwo, niewłaściwe paliwo, zapowietrzenie układu paliwowego. Rozwiązania. Zatankuj paliwo na sprawdzonej stacji benzynowej. Upewnij się, że tankujesz paliwo odpowiednie do Twojego samochodu. Odpowietrz układ paliwowy. Problemy z zapłonem mogą mieć różne przyczyny. Ważne jest, aby zdiagnozować problem i znaleźć odpowiednie rozwiązanie. Jeśli nie jesteś pewien, co jest przyczyna problemu, najlepiej skonsultować się z mechanikiem. W tym przypadku należy sprawdzić cewkę zapłonowa. Upewnij się, że cewka jest prawidłowo podłaczona i nie jest uszkodzona. Możesz sprawdzić jej rezystancję za pomocą multimetru. Przewody zapłonowe. Sprawdź, czy przewody nie są uszkodzone lub przetarte. Możesz również sprawdzić ich rezystancję. Świece zapłonowe. Wykręć świece i sprawdź, czy nie są zużyte lub zabrudzone. Możesz również sprawdzić ich szczelinę iskrowa. Moduł zapłonowy. W niektórych samochodach moduł zapłonowy może być przyczyna braku iskry. Sprawdź, czy moduł jest prawidłowo podłaczony i nie jest uszkodzony. Jeśli iskra jest słaba, może to być spowodowane niskim napięciem akumulatora. Sprawdź napięcie akumulatora za pomocą multimetru. Uszkodzonym przewodem masowym. Sprawdź, czy przewód masowy jest prawidłowo podłaczony i nie jest uszkodzony. Uszkodzonym czujnikiem położenia wału korbowego. Ten czujnik dostarcza informacji do modułu zapłonowego o położeniu wału korbowego, co jest niezbędne do prawidłowego zapłonu. Uszkodzonym czujnikiem położenia wałka rozrządu. Ten czujnik dostarcza informacji do modułu zapłonowego o położeniu wałka rozrządu, co jest również niezbędne do prawidłowego zapłonu. Nierówną iskra może być spowodowana uszkodzona cewka zapłonowa. Jeśli cewka jest uszkodzona, może dostarczać nierówne napięcie do świec zapłonowych. Uszkodzonymi przewodami zapłonowymi. Uszkodzone przewody zapłonowe mogą powodować nierówne napięcie docierające do świec. Uszkodzonymi świecami zapłonowymi. Zużyte lub zabrudzone świece zapłonowe mogą powodować nierówną iskrę.
Problemy z zapłonem mogą być spowodowane różnymi czynnikami. Ważne jest, aby dokładnie zdiagnozować problem, aby móc go rozwiązać. Jeśli masz problemy z zapłonem w swoim samochodzie, najlepiej skonsultować się z mechanikiem.